Też Państwu często nieustannie mówię, sobie przypominam, żyć w prawdzie, jakie to jest trudne. Boże, ile kłamstw. To dlatego jesteśmy nieszczęśliwi. My się nie znamy. My żyjemy ciągle w wyobrażeniach, kłamstwach i iluzjach. I to zarówno w życiu społecznym, mamy takie zbiorowe społeczne kłamstwa, jak i w życiu indywidualnym. Przykład. Kilka tygodni temu, to już ponad miesiąc, Kosowo ogłosiło niepodległość. Niektórzy Serbowie z płaczem mówili do kamer, że tam w Kosowie zostały nasze chrześcijańskie, prawosławne pamiątki, nasze klasztory najstarsze zostały, muzułmanie je opanowywują, musimy iść o nie walczyć. Jedna z dziennikarek serbskich, Marina Stankowic, napisała, słuchając wypowiedzi tego patrioty serbskiego, co to się użalał nad serbskimi klasztorami w Kosowie. I napisała tak. Teraz mu się o prawosławiu przypomniało? A gdzie byłeś, gdy kilka milionów twoich rodaków zamiast do sal porodowych, żłobków, przedszkoli, szkół, urzędów, biur i fabryk trafiało do muszli klozetowych i kubłów na śmiecie? A przecież mieliśmy wszystko. Mieliśmy władzę, pieniądze, technologie, media, mieliśmy wszystko. Ale nie mieliśmy jednego. Nie mieliśmy dzieci. Nasze kobiety nie chciały mieć rozwrzeszczonych bachorów, więc tylko jedna ciąża na pięć była donoszona do końca. Jedna ciąża na pięć. W tym samym czasie reszta ciąż kończyła w gabinetach ginekologicznych. W tym samym czasie albańskie kobiety w Kosowie miały po 6, 8 czy 10 dzieci. Serbscy cieśle zarabiali strugając trumny, albańscy strugając kołyski. Jeszcze na początku XX wieku było nas w Kosowie 70%. Teraz tylko 8%. Pierwsze błogosławieństwo w Biblii, jakie Bóg kieruje do człowieka, brzmi: rozmnażajcie się i czyńcie sobie ziemię poddaną. Łańcuszek przyczynowo-skutkowy jest nieskomplikowany. Tylko ten, kto się rozmnaża, czyni sobie ziemię poddaną. Kto się nie rozmnaża, tego nie ma. Kochani, co powiedzą nasze, że tak powiem duchowo, dzieci i wnuki w Polsce za 50-60 lat, skoro narobimy im kłopotu, bo dzisiaj w Polsce mamy najmniejszy przyrost naturalny w całej Unii Europejskiej. Nie pogańska Francja i rozwiązła Szwecja, żartuję oczywiście, i zmaterializowana Szwajcaria, chociaż oni w Unii nie są. Polonia Semper Fidelis ma najmniej dzieci. I jeśli tak będzie, to kiedyś Polacy w roku 2080 powiedzą, gdzie się ten Bóg opiekuje Polską, skoro nam kulturę rozgladają może inne narody. Nie, to jest nasz wybór. To jest nasz wybór.
I teraz w wymiarze indywidualnym, choć problem ten sam. Przeczytałem w minionym tygodniu rzecz, która wstrząsnęła mną. Jak my właśnie nie żyjemy w prawdzie. Proszę Państwa, w ilu rodzinach rodzice narzekają na dzieci? Syn nie chce chodzić do kościoła, mam konflikt z synem, z matka, płacze. Jakie są wytłumaczenia tej sytuacji? No wpadł w złe towarzystwo. Wie ksiądz, takie czasy, telewizję ogląda, tej muzyki słucha, tej rockowej i teraz to co się z nim dzieje w ogóle? Nie mogę się z nim dogadać. A autor artykułu, który czytałem, pisał tak. Jeśli jakaś kobieta i jej mąż stosują antykoncepcję przez lata, przez lata w sercu mają jedną myśl, z przerażeniem, żeby tylko nie było dziecka. Matko Boska, żeby tylko nie było dziecka. To ta niechęć do dziecka, które mogłoby się począć, przelewa się na to dziecko, które się poczęło. Dziecko, które mogłoby się począć, jest moim potencjalnym wrogiem. I tak to się wbija do głowy i do serca, że taka matka, patrząc na to swoje dziecko żyjące, też mówi, ten bachor mi tutaj przeszkadza. Odruchowo. Grzech się rozlewa, proszę Państwa. Czy Państwo słyszeliście, że ktoś kiedyś powiedział, nie mogę się dogadać z synem, bo mentalność antykoncepcji tak mnie przeniknęła i męża, że żeśmy zepsuli nasze relacje rodzinne? Nie. Telewizja psuje dzieci. Ci lewicowi, ci wychowawcy, ta szkoła psuje dzieci. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. My się nie znamy. I wiele małżeństw nie ma o tym pojęcia. Wiele małżeństw nie ma pojęcia, że stosowanie pigułki antykoncepcyjnej pogorszyło relacje z żyjącym dzieckiem. Ale tak jest. I Chrystus chce nam to powiedzieć nie dlatego, żeby nas zgnoić, tylko żeby nas wyzwolić, proszę Państwa. My się nie znamy. I dlatego tak strasznie cierpimy, bo żyjemy w półprawdach i w półkłamstwach. To jest tak, jak lekarz nieraz nie rozpozna diagnozy dobrze i nie postawi, nie rozpozna choroby i karmi biednego pacjenta jakimiś innymi proszkami. Dopiero po pół roku mówi, Boże, co on mi dawał, jakieś proszki łykałem, to w ogóle nie na to byłem chory. My się sami nie znamy i się sami źle leczymy. Nie wiemy, czego nam potrzeba. Nie wiemy, czego nam potrzeba. Karmimy się właśnie intelektem, studiami kolejnymi, karmimy się jakimiś znajomościami, karmimy się zdobywaniem świata, a najczęściej jesteśmy głodni na miłość pełną, piękną, nieskończoną, którą chce dać nam Chrystus. Pamiętaj, staraj się naprzód o drogę, tej, której będziesz posłuszny. Staraj się naprzód o prawdę, a dostaniesz życie. Jeszcze raz tylko Państwu przypomnę, już nie wchodząc w ten temat. To, że istniejesz, to nie znaczy, że żyjesz. To, żeś przyszedł do Kościoła Świętej Anny, słuchasz teraz mnie, a ja do Ciebie mówię, to nie znaczy, że żyjemy. Możemy tylko wegetować. Żyje ten, kto żyje w Bogu. Pozostali są cyborgami. Pozostali to są cyborgi.